Witam serdecznie, Paweł Grzech z laptopowy biznes kropka p l. Dzisiaj nie miałem właściwie planu nagrywać filmu i tak sobie w ostatniej chwili pomyślałem o takim temacie. Teraz, w momencie, gdy nagrywam to wideo, mamy początek lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Niedawno mieliśmy potężną falę upałów, a w takie, w takie upały to wiadomo, nic się nie chce robić, nie? Budować biznesu się nie chce w ogóle, ani nie myśli, nie myśli o sprzedaży, o żadnym biznesie, o pracy, tylko po prostu masz ochotę sobie położyć się i po prostu leżeć albo skoczyć do basenu, czy jakieś jezioro, morze i tak dalej, nie? I co zrobić, żeby właśnie w takie okresy upalne, w takie właśnie wakacje, gdzie nic się nie chce, tylko chce się odpoczywać, co zrobić, żeby ten biznes się fajnie kręcił, żeby nie było jakiegoś dużego spowolnienia, nie wiem, zmniejszenia sprzedaży, jak działasz, nie wiem, w programach partnerskich, żebyś nie sprzedawał mniej produktów, mniej rekrutował osób, właśnie w wakacje, gdzie ludzie są tacy bardziej rozleniwieni. Ja szczerze to zaniedbałem sobie trochę w tym roku, bo teraz od, od niedawna właściwie odbudowuję tak jakby mój biznes, moją całą infrastrukturę i właśnie aby mieć wszystko zrobione tak jak należy, aby nie musieć się martwić właśnie w takie upalne okresy biznesem, tylko móc po prostu wyluzować, musisz mieć odpowiednio zbudowaną, tak jakby to powiedzieć, infrastrukturę pod twój biznes. Mieć, mieć potężne, stworzone, stworzone potężne, można powiedzieć, potężne fundamenty takie pod swój biznes. Tylko o co chodzi? Ja się to sobie zaniedbałem trochę. Fundamenty, infrastruktura. Chodzi mi o to, że jakby to powiedzieć, mówię, to, to jest film bez skryptu znowu, na, właściwie na szybko włączony. Musisz mieć stworzony, musisz mieć wybrane odpowiednie programy partnerskie do promocji, stabilne programy, nie takie, które ci padają właśnie, ja to o tym też mówiłem już kilka razy, nie takie programy, które ci, nie wiem, padną po kilku miesiącach, ty włożysz to w pracę, w ten program, promujesz go, zainwestujesz swoje pieniądze, polecisz dużo osób i on nagle, nie wiem, pozmienia jakieś tam reguły gry, padnie albo coś i nie, nagle nie zarabiasz pieniędzy. Jeśli masz coś takiego, to masz kiepską infrastrukturę zbudowaną, bo on, on ci zaraz, ten program zaraz przestaje działać i ty musisz znowu napieprzać, musisz wszystko robić od nowa. Ja właśnie taki miałem błąd, taki popełniłem, przespałem okres, pewien okres czasu. Jeden program się zwinął i musiałem szukać nowych możliwości i znalazłem fajny system, który znajdziesz na stronie laptopowy biznes kropka p l. Z jednej strony to było dobre, ponieważ dzięki temu znalazłem nowy system i buduję tą infrastrukturę już porządnie teraz. Czyli musisz mieć albo jakąś firmę M L M znalezioną, yy, dobrą, stabilną, z dobrym produktem, z dobrym planem marketingowym, bo to też nie zawsze jest tak, nie każda firma M L M ma dobry plan marketingowy i dobre produkty. Często te produkty są moim zdaniem przereklamowane w tych firmach, ale nie zawsze, nie wszędzie. Są naprawdę fajne produkty, ale czasami po prostu działa marketing i to jest przereklamowane.
Czyli albo jakieś programy partnerskie porządne, które nie padają po kilku miesiącach, lub jakieś tam, nie wiem, albo swoje produkty sprzedajesz szkoleniowe i tak dalej, to musisz sam wiedzieć, co chcesz. Czyli to jest taki pierwszy element, nie? Czyli jakiś dobry, o, dobry pojazd biznesowy, nie? Pojazd biznesowy to właśnie mówię, to jest albo firma M L M, albo jakieś tam programy partnerskie, albo jakieś tam szkolenia, które sprzedajesz. Taki pojazd biznesowy, który daje Ci pieniądze. To musi być solidne też na porządnych fundamentach. Czyli to jest jeden element takiej Twojej własnej infrastruktury. Jeśli to masz dobrze wybrane, stabilne to jest, bo to jest Twoje źródło dochodu. Pojazd biznesowy to jest coś, co daje Ci pieniądze, to jest Twoje źródło dochodu, dzięki temu zarabiasz pieniądze. Jeśli to jest dobre, nie pada Ci po miesiącu, no to okej. To pierwszy element jest załatwiony. Co jeszcze może być częścią takiej infrastruktury? Jakoś musisz ten pojazd promować, nie? Swój biznesowy. No to musisz mieć do tego, nie wiem, silnik tak naprawdę. Jeśli pojazd ma dobrze jeździć, dobrze funkcjonować, to musi mieć porządny silnik. A silnikiem jest system marketingowy, moim zdaniem. I to też musi być dobrze, tutaj przejedziemy. Czyli drugi element to jest silnik. To też musi być, czyli silnik, czyli właśnie system marketingowy. Ja jestem fanem, ogromnym fanem systemów marketingowych, sam zbudowałem już nie jeden system. Jeśli masz taki dobry system, który jest też stabilny, który dobrze działa, który właśnie ma wbudowane do siebie porządny pojazd biznesowy, no to już jest te, też jesteś dużo do przodu. Wtedy już też nie będziesz, nie będziesz musiał się przejmować tym, że zaraz coś ci padnie, będziesz musiał zacząć od nowa. Zresztą nawet system marketingowy jest zabezpieczeniem w pewnym sensie, ponieważ jeśli twój pojazd biznesowy przestanie działać, po prostu się zepsuje, no to masz ten silnik, masz system marketingowy i po prostu tego systemu marketingowego wkładasz inny pojazd biznesowy, można tak powiedzieć. I on znowu zaczyna się napędzać. Czasami tam wtedy trzeba coś pozmieniać, jakieś tam na przykład treści, które masz, ale wystarczy zmienić pojazd biznesowy wtedy. Chociaż znalezienie dobrego pojazdu biznesowego to też nie jest takie proste, sam się o tym przekonałem, ale jak masz system marketingowy, po prostu szukasz sobie jakiś inny wtedy pojazd biznesowy, wywalasz ten, który przestał działać i wkładasz ten nowy w to, w to miejsce. Tylko właśnie ważne, żeby ten pojazd też dobrze działał, nie? Żeby nie wybierać jakiejś tam pierwszej lepszej firmy, jakiegoś pierwszego lepszego programu, który, nie wiem, powstał miesiąc temu i obiecuje, że podbije świat, a tak naprawdę nic nie robi. Takich programów jest dużo. Ja też o tym wspominałem już nieraz. Czyli dwa elementy. Mamy już dwa elementy takiej porządnej infrastruktury, twojej, twojej porządnej infrastruktury biznesowej, bo często też widzę, że ludzie tylko koncentrują się, nie wiem, na promowaniu jakichś słabych programów partnerskich, nie mają żadnych właśnie systemów marketingowych, tylko polecają programy, które są, jakby, nie wiem, powiedzieć, na granicy uczciwości czasami, a czasami też, te, czasami też ludzie tego nie wiedzą, ale takie programy, które, nie wiem, są blisko upadku, można powiedzieć, bo takie widzę często programy właśnie, które mają duże zagrożenie, że one po prostu padną.
To czasami widać właśnie w takich programach jakieś tam klikanie w reklamy. Też się na tym kiedyś przejechałem. Właśnie nie polecam nikomu już biznesów, które opierają się na klikaniu w reklamy i kupowaniu paczek reklamowych. Tego już nie polecam nigdy, też się na tym przejechałem. Jeśli masz taki program, no to masz bardzo słaby pojazd biznesowy, który jest skazany na porażkę i taka jest prawda. Nie musisz się z tym zgadzać, ale to ja tak mówię po prostu, to jest moje zdanie. Czyli i właśnie jeśli masz system marketingowy, on jest dobrze zbudowany, to w tym systemie marketingowym masz szkolenia dla swoich partnerów biznesowych, oni wtedy wiedzą krok po kroku, co mają robić, jak mają działać, jak polecać. Tylko czekam, musimy tu wyjechać, żeby nas nikt nie stuknął. Dobra, ruszamy. Czyli dobry system marketingowy, bo też musi być dobrze, dobrze stworzony, żeby mieć potężną, fajną infrastrukturę swoją biznesową, żeby właśnie w te upalne dni móc to wyluzować, bo ten system marketingowy też musi być dobrze zbudowany, musi być przemyślany. Musi mieć odpowiedni pojazd biznesowy i też odpowiednie, odpowiednią taką ścieżkę prowadzenia dla Twoich partnerów biznesowych. Bo teraz na przykład mówimy o programach partnerskich, gdzie na przykład polecasz osoby, budujesz strukturę, no to takie osoby muszą mieć jakąś ścieżkę, jakąś drogę. One muszą widzieć jakąś drogę, która ich prowadzi, nie? Że oni na przykład dzisiaj mają zadanie pierwsze do zrobienia, zrobią te zadanie, otrzymują kolejne zadania, czyli na przykład kolejny etap, wykonają ten etap, otrzymują kolejny etap, tak wiesz, że działają krok po kroku. Na pewnym etapie zaczynają się uczyć, jak polecać, jak, nie wiem, jak, jak się, jak budować marketing, jak polecać te biznesy, jak polecać ten system. I wtedy właśnie jak masz zbudowany dobry system marketingowy, to nie polecasz tego swojego biznesu, czyli tego pojazdu biznesowego, tego nie polecasz, on jest na drugim planie wtedy. Twój biznes, na przykład M L M czy program partnerski jest na drugim planie, na pierwszym planie wtedy jest system marketingowy, bo ty wtedy polecasz system, a system poleca ten twój pojazd biznesowy, nie? Mam nadzieję, że rozumiesz, że nie zakręciłem. Czyli dobry, takie krótkie podsumowanie, dobry system marketingowy właśnie musi mieć stworzoną odpowiednią ścieżkę, którą twój partner biznesowy musi przejść. I on wtedy wie krok po kroku, co ma robić. Pierwszy etap, drugi etap, trzeci etap i on po kolei te etapy wykonuje i idzie do przodu. To są, to były dwie sprawy. No i trzecia sprawa, no to paliwo. Ja tak mówię, że odpowied-, taka odpowiedź, twoja infrastruktura biznesowa, twoje fundamenty biznesowe, to nie jest tylko biznes, który ty promujesz. Bo jeśli masz tylko wyłącznie biznes, jakiś program partnerski, no to masz problem moim zdaniem. To bo co to jest? Każdy ma jakiś biznes, każdy może mieć jakiś biznes, jakiś program partnerski i promować. To jest tylko jeden element takiego potężnego biznesu, potężnej infrastruktury, która zapewni Ci fajny dochód i stabilizację. Biznes, program, który promujesz, ten pojazd biznesowy to jest tylko jeden element. Drugim elementem jest właśnie system marketingowy. Ja mówię na system często silnik, bo jest pojazd biznesowy, potrzebuje silnika, nie? Musi mieć silnik, żeby jeździć. A tym silnikiem jest system marketingowy, on ten pojazd napędza, bo on ten pojazd tak naprawdę promuje, bo system marketingowy promuje ten biznes, który twój biznes, to Ci daje pieniądze, czyli silnik napędza pojazd, nie? I on wtedy rusza. Czyli system marketingowy napędza Twój biznes promuje twój biznes i ty zaczynasz zarabiać. To są dwa elementy. Trzecim elementem jest paliwo, które wlewasz po prostu do tego silnika, żeby on zaczął pracować. A tym paliwem jest po prostu ruch. Trafik. Ruch, który musisz generować. Czyli promocja tak naprawdę. Czyli musisz generować ruch, czyli wlewasz te paliwo do silnika, on zaczyna wtedy się kręcić i napędza pojazd. Tak to fajnie właśnie, zawsze to tak fajnie nazywam, że to się składa, że taka infrastruktura twoja biznesowa składa się z pojazdu biznesowego, z silnika i z paliwa. Pojazd biznesowy to właśnie ten program partnerski, który daje Ci pieniądze. Program partnerski firma M L M, jakieś Twoje produkty, na przykład szkolenia, to jest coś, co daje Ci pieniądze, to jest pojazd biznesowy. Silnikiem jest system marketingowy, który napędza ten pojazd biznesowy, bo system marketingowy promuje Twój ten biznes, który daje Ci pieniądze. I na końcu jest jeszcze paliwo, czyli ruch, który musisz generować. Wlewasz ten, te paliwo do tego silnika, silnik zaczyna chodzić i pojazd zaczyna się ruszać. Czyli ruch to generujesz na wiele różnych sposobów. Możesz nagrywać film wideo na YouTubie, możesz pisać bloga, artykuły do przedruku możesz też dawać. Możesz robić potem reklamę na Facebooku, na, w Google, na Facebooku. Google, są takie sieci kontekstowe też, są różnego rodzaju, że na innych portalach możesz się reklamować też, na innych blogach też możesz też tworzyć artykuły na przykład na inne blogi z linkiem Twoim i tam się reklamować. Mam nadzieję, że będzie teraz widać, bo ta, będzie mi widać, bo teraz chyba słońce świeci mocno. Czyli jeśli chcesz wyluzować właśnie w takie upalne dni, to musiałbyś mieć to, to ogarnięte, te trzy rzeczy. I to się wszystko składa na jedną właśnie taką fajną twoją, twoje fundamenty pod twój biznes, pod twoją infrastrukturę, bo sam biznes, sam program, który ty promujesz, to jest za mało. To nie jest jeszcze potężna infrastruktura, to nie da ci stabilizacji. Jeden biznesik nie da ci stabilizacji. Bo co, masz, zobacz, każdy ma jakiś biznes, nie? Masz ten biznes, jakiś tam program partnerski, albo firmę M L M, albo jakieś szkolenia, nieważne. Masz biznes, który promuje, chcesz promować. Ale jak będziesz go promować? Każdy ma, w tym możesz mieć problem, każdy ma biznes. To nie ma, jakby to powiedzieć, musisz mieć wartość, o tym też mówiłem, musisz mieć wartość dodaną do tego biznesu, do swojej firmy, swojego programu partnerskiego, musisz mieć coś jeszcze, co przyciągnie ludzi, coś, co pomoże ludziom budować ten biznes. Szkolenia właśnie, firmy też mają właśnie szkolenia i tak dalej, a to każda firma praktycznie ma swoje szkolenia. Ty sam musisz mieć jakiś dodatek, który te osoby przyciągnie, one będą chciały z tobą współpracować, a tym właśnie jest odpowiedni silnik, czyli system marketingowy. I w ten system marketingowy są wpakowane właśnie, w dobry system marketingowy są wpakowane szkolenia, różne materiały gotowe, jest tam pokazana droga, którą twój polecony musi przejść krok po kroku, żeby on wiedział właśnie dokładnie, co on ma robić. Jeśli jest coś takiego, to jesteś naprawdę, jeśli masz coś takiego, to jesteś, to masz już naprawdę świetną infrastrukturę stworzoną pod twój własny biznes. Bo twój biznes to jesteś ty tak naprawdę i musisz mieć te elementy Te trzy elementy, które stworzą tą Twoją infrastrukturę. No i trzecim elementem jest właśnie ruch, który musisz generować. I ruch generujesz cały czas. I właśnie w takie dni upalne, gdzie się nic, nic nie chce robić, możesz sobie, nie wiem, na przykład włączyć płatną reklamę na Facebooku, albo w Google, albo na jakichś innych portalach i ona tam wchodzi, ona promuje cały czas Twój system, ludzie tam wchodzą do tego systemu, widzą Twój biznes, prezentację i w tym wszystkim również jest włożony e-mail marketing odpowiednio stworzony, boty na Facebooku też mogą być i wtedy to wszystko zaczyna się fajnie kręcić. Czyli takie krótkie podsumowanie, muszę już wracać do domu. Jeśli chcesz wyluzować takie upalne dni właśnie latem, musisz mieć stworzoną infrastrukturę. Nie wystarczy promować tylko jakiegoś tam biznesu, nie wystarczy dawać jakichś tam, nie wiem, krótkich y, wpisów na Facebooku, ej, zapisz na grupach na Facebooku czy gdzieś, zapisz się do mojego biznesu, nie wiem, od, zmienimy sobie życie, rozwalimy świat, nie wiem, czy jakoś tak. Bo często właśnie ludzie też takie głupoty piszą, że wszedł nowy biznes, napisz na priv, nie? Będziesz pierwszy na świecie i tak dalej. Jeśli masz tylko coś takiego, to nie zbudujesz stabilnego biznesu. Nie wyluzujesz nigdy wtedy. Musisz mieć odpowiednią własną infrastrukturę, na którą właśnie się składa pojazd biznesowy, dobry pojazd biznesowy, sprawdzony pojazd biznesowy lub pojazdy czasami. Później silnik, który napędza ten pojazd biznesowy, czyli to jest system marketingowy. No i na końcu paliwo, które wlewasz. Wlewasz paliwo do silnika, silnik zaczyna się kręcić, pojazd zaczyna jechać. Nie? Czyli to jest ruch. Jak generować ruch, to jest wiele sposobów na ten temat. Dużo możliwości. Można nagrywać film wideo, pisać blogi, robić płatne reklamy. Tego naprawdę, naprawdę warto nauczyć się generowania ruchu, bo jeśli nie masz ruchu, no to pojazd biznesowy nie pojedzie. Silnik nie zacznie się kręcić. Musisz też właśnie poświęcić dużą uwagę na swój, na ruch, na generowanie ruchu, czyli płatne reklamy, darmowy marketing. Jest wiele na ten temat rzeczy, kiedyś coś o tym opowiem więcej. Też mam jeden film, wkleję Ci poniżej jeden film też, o którym mówiłem, właśnie moje dwie ulubione metody generowania ruchu. To Ci wkleję też poniżej ten film, sobie go obejrzyj. Dobra, i to na tyle. Czyli pamiętaj, jeśli chcesz wyluzować takie upalne dni, zadbaj o swoją infrastrukturę swojego biznesu, swojego własnego biznesu. Nie tylko program partnerski, nie tylko firma M L M, to jest za mało. Musisz mieć te trzy elementy, o których Ci teraz powiedziałem. Jeśli masz ochotę, wejdź sobie na stronę laptopowy biznes kropka p l, tam właśnie masz to wszystko przygotowane, stworzone już, gotowy system marketingowy, gotowe właśnie pojazdy biznesowe, odpowiednie, sprawdzone i też jesteś, tam pokazujemy Ci również, jak generować właśnie ruch, jak, te, jak wlewać te paliwo do tego silnika, żeby to zaczęło się wszystko kręcić i działać. Tam się wszystkiego nauczysz i od razu możesz zarabiać pieniądze po miesiącu, po dwóch możesz się nauczyć, jak zarabiać pieniądze w internecie. Przy okazji również dziękuję Ci, że oglądasz ten film wideo. Fajnie, że tu jesteś. Jeśli masz ochotę, zasubskrybuj sobie ten kanał. Poniżej masz taki czerwony przycisk. Możesz dać łapkę w górę, jak chcesz. Odhacz ten dzwoneczek, wtedy dostaniesz, który jest poniżej po, po subskrypcji, wtedy dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. A my widzimy się, nie wiem, za kilka dni. Cześć, do usłyszenia.